Witajcie na moim kanale. Dziś zaprezentuję Wam mój nowy nabytek, mianowicie Dyson V osiem Absolute. Zakupiłam go przez internet bezpośrednio ze strony producenta, czyli firmy Dyson. Posiada w zestawie dużo końcówek do odkurzania. <clears throat> Jego moc to sto piętnaście siły ssania. Dla porównania najnowszy model Gen pięć Detected już posiada dwieście osiemdziesiąt siły ssania, a więc już dwukrotnie więcej. Na odkurzacz czekałam krótko, chyba nie wiem, dwa czy trzy dni robocze. Zamówiłam ze strony Dysona, dlatego że istnieje możliwość, że po trzydziestu dniach testowania oddam ten odkurzacz, y, bez podania jakiejkolwiek przyczyny i zostaną mi zwrócone pieniądze, y, te, które zapłaciłam za odkurzacz. Także m-, mogę go sobie sprawdzić, y, przetestować, poodkurzać, poużywać. No i w zasadzie, jeżeli nie spełni moich oczekiwań, to go mogę zwrócić. Zapłaciłam za ten odkurzacz tysiąc dziewięćset złotych. Myślę, że i tak sobie świetnie poradzi. Mm, także zaprezentuję Wam, co wchodzi w zestaw, mm, całego tego odkurzacza. Odkurzacz tak wygląda. To jest w zasadzie faktycznie stary model, bo te nowsze, no to już, e, są wszystko ułożone w, w pionie w zasadzie, a, a ten jeszcze przypomina, mm, ten, który mam obecnie. Więc tak wygląda ten model. No nawet słychać już po przyciśnięciu, że jest mocny. Mój pies też już się zapoznaje z nowym sprzętem. Jest tutaj taka turboszczotka z wałkiem takim do w zasadzie chyba polerowania, yy, paneli. Ostatnio używałam tylko tej, bo nie chciałam, żeby tamten wałek mi się ubrudził, ponieważ mam podłogę dosyć, yy, brudną od sierści, więc żeby go nie ubrudzić, ponieważ, yy, jest taka opcja, że zakupiłam ten odkurzacz i mam możliwość oddać go w ciągu trzydziestu dni bez podania przyczyny. I taki właśnie mój był, miałam taki zamysł kupując ten odkurzacz, że go po prostu przetestuję. To jest taka opcja, że można go zwrócić. Podoba mi się ta szczotka, ponieważ uważam, że może się sprawdzić do mm, mojej kanapy z sierści. Ten Dreamy już niestety, ale sobie niespecjalnie radził. No wiadomo, taka szczotka do zakamarków, gdzieś ewentualnie pod sufitem wyczyścić jakieś kurze, pajęczyny. To jest końcówka do odkurzania materacy.
Kanap też, więc też myślę, że się sprawdzi. Fajnie wygląda. Ogólnie ten plastik taki, nie wiem, niby wysokiej jakości, ale jak za odkurzacz za dwa tysiące, to tak trochę mam mieszane uczucia. I ta szczotka jest fajna. To jest generalnie do odkurzania kurzy. Tak myślę, że klawiatura, bardziej takie jakieś delikatne rzeczy, może jakieś blaty, gdzieś coś wokół tak jakichś bibelotów coś odkurzyć, odkurzyć, o na przykład jakieś kwiatki może też na przykład sztuczne może się przydać. No i to jest też taka końcówka szczelinowa, na przykład do odkurzania szczelin w fotelu. Też mam akurat fotel, gdzie tam pełno się zbiera różności, więc też fajna opcja. Oczywiście ładowarka, no i do powieszenia odkurzacza też jest takie, taki coś. Ja nie będę go wieszać, będę go trzymać gdzieś na półce schowanego, o ile zostanie u nas w domu. Uważam, że jak na odkurzacz, który w zasadzie jest taką podstawową wersją tego odkurzacza, bo już jest kilka kolejnych wersji nowszych, w tym ten Gen pięć Submarine, ale to już jest w ogóle wyższa półka. Natomiast no zobaczymy. Chciałabym Wam pokazać, jak to wygląda i go wspólnie z Wami przetestować. Zapraszam.